Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Witamy Państwa i zapraszamy na mecz grupowy, po którym spodziewamy się ostrej walki przez całe spotkanie.
Rooney atakowany przez przeciwnika, który próbuje odebrać mu piłkę. Aaron Uryga. Przyjął i odgrywa z powrotem. Zrobił wślizg. Di Maria. Teraz Rooney. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Aaron Uryga. Out. Piłka dla Wisły. Štilić. Curry. No, swego czasu Manchester United, o czym mało kibiców pewnie wie, nazywany był Kolejorz.
Tak powstał w 1878 roku, nazywany był Newton Hyatt z Rzeszowa.
Uderzenie? Gdyby dokładniej uderzył. No, zamknęła się jakaś historia Manchester United. Pożegnał się z klubem w roli menedżera Sir Alex Ferguson.
Będzie brakowało tego czarnego golfa, szarego płaszcza, ciągle tak samo wyglądający i ciągle pełen pasji. Odszedł rzeczywiście, szkoda dla futbolu, Sir Alex Ferguson.
Próbował, ale nie udało się. Antonio Valencia. Dobra okazja. Obronił, ale Blind. Mamy bramkę, proszę państwa.
Alan Uryga. Nieraz taka sytuacja, gdy rywal jest zdecydowanie lepszy, silniejszy, mobilizuje niesłychanie zespół. Właśnie tak jest dokładnie z drużyną Wisły Kraków.
Jazda, jazda, biała gwiazda. To znane powiedzenie i przyśpiewka kibiców. Zobaczymy, czy dzisiaj będą mieli okazję do radości.
Sędzia odgwizdał faul, no i jaka jest decyzja? Nie ma wątpliwości, sędzia pokazuje żółtą kartkę. Mamy aut bramkowy i będzie wznowienie od bramkarza. Alan Uryga. Sadlok. Łukasz Garguła. Johnny Evans. Robin van Persie teraz. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Burliga. Paweł Brożek. Bardzo dobry odbiór. Łukasz Garguła. Paweł Brożek. No, stanął na wysokości zadania. No i Van Persie. Alan Uryga. Sędzia pokazuje, że będzie rzut wolny dla Wisły. I będziemy mieli rzut wolny dla Wisły. Nie czekali i już zaczęli. Dobre przejęcie podania w środku pola. Alan Uryga. Rooney odbiera piłkę przeciwnikowi. Rozpoczną Czerwone Diabły od rzutu wolnego.
There will be an additional 5 minutes of added time.
No, będzie gol! Obronił niezła. Trafia Manchester, brawo! Manchester United świetnie poradzili sobie z przeciwnikiem, brawo!
Goal for Manchester United in the 45th minute, number 10, Wayne Rooney.
Wybronił pierwsze uderzenie, ale już nie zdążył do dobitki. Strzelec znalazł się tam, gdzie trzeba i bezlitośnie wykorzystał okazję.
Czy to no strzela? Broni! Piłka wychodzi w pole.
No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Pierwsze 45 minut za nami, rezultat 1-0. W pierwszej połowie widzieliśmy nierówną walkę.
Ladies and gentlemen,
W tym zderzeniu,
enjoy the game.
Zapraszam Państwa na drugą połowę meczu. Gracze Wisły Kraków rozpoczęli. Szansa dla Wisły. Di Maria. Garcia. Ma czas i miejsce. I dobra wrzutka w stronę Rooneya. Manchester United będzie miał okazję z rzutu rożnego. No, znakomicie teraz interweniuje. Nie stracili bramki po tym stałym fragmencie gry po akcji z rzutu rożnego. Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy.
Substitution taking place.
I mamy zmianę.
Going on is number 8.
Rafał Boguski. Kiepskie zagranie i rywale wznowią z autu. Garcia. Za moment wznowią rzutem z autu.
Substitution going on now is number 31.
Na boisku pojawi się nowy zawodnik. Piłka w pole karne. Dobra interwencja, blokuje centrę. Manchester United wykonywać będzie rzut rożny. Będzie kolejny rzut rożny. Ach, piękne wyjście w górę, ale jednak nie ma bramki.
gdyby był minimalnie wyżej, pewnie by trafił czysto.
Świetnie broni po tym rzucie rożnym. Ależ walka o piłkę. Łukasz Burliga. Van Persie. Zawodnik Manchesteru faulował. Burliga. Rafał Boguski. Mata.
Garcia. Valencia. O to chodziło! O, bardzo dobre dośrodkowanie, ale to obrońca wygrał walkę o piłkę.
For the stadium manager, please note Mr. Moon is in the stadium.
Paweł Brożek. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. Fellaini. Przy piłce Rooney. Evans. A teraz przy piłce Rooney. Wysokie podanie do Van Persiego. I po odbiorze strata piłki. Boguski. Semir Stilic. Chris Smalling. No i mamy czarno na białym, kto ile był przy piłce.
Porówno dla obu zespołów to jest naprawdę mecz walki.
Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
Ale są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem chyba ich zachęcają słusznie do ostatniego wysiłku.
Fellaini. Od rzutu z autu rozpoczną grę.
For a substitution. Going on the field is Marcelo.
Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele. Di Maria. Mata. Fellaini.
Stilić. Paweł Brożek. Semir Stilić. Czy to wykorzysta? Strzela! Tak, ten gol w ostatnich minutach pozwala im wrócić do gry. Tak niewiele czasu do końca, no i dźwignęła się Wisła, strzelając bramkę, której powtórkę oglądamy.
Lepiej późno niż wcale, mówi znane powiedzenie, ale rzeczywiście strzelili to w najlepszym momencie. Takie strzały jak ten Brożka mówią same za siebie.
Ależ niesamowity atak obrońcy.
There will be an extra 5 minutes of added time.
Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Wydaje mi się, że może to być kluczowy moment tego meczu. Będzie rzut rożny. Zobaczymy, czy go wykorzystają do końca. Niewiele. Trudny do obrony strzał, ale stanął na wysokości zadania. Pewnie chwycił piłkę. Blisko koniec. No i jeśli Wisła teraz strzeli bramkę z tej akcji, to wygra. Rafał Boguski. Wynik już się nie zmieni. 1-1 to rezultat ostateczny.
Ladies and gentlemen, thanks for visiting us. I hope you'll be back soon. From me, Jeremy Nicholas.
Ładny mecz zakończony remisem.